Ostatnia kolejka, dwunasty dzień czerwca. Dzisiaj na murawę ostrołęckiego obiektu wybiegną drużyny miejscowego Jantaru oraz Wisły Płock. Na zakończeniu tego sezonu mają jeszcze szansę na wciarki, chociaż teraz może yy, o tym za chwilę, bo Stasińska straciła piłkę i sunie atak Jantaru Ostrołęka, będzie uderzenie na bramkę. Eksperymentalnie ustawiony ten blok obronny. Jestem ciekaw, jak będzie funkcjonować komunikacja. Teraz wysoki pressing w wykonaniu Jantarek. Już jest przejęcie, uderzenie na bramkę i jest jeden do zera. Chciałem powiedzieć, natomiast piłka minimalnie minęła słupek. Tutaj były centymetry. Gromadzić punkty. E, także doświadczenie. I teraz szansa dla Jantaru Ostrołęka, bo Płoska pędzi prawą stroną. Jest dogranie do Mai Budnej, ta minimalnie obok lewego słupka Doroty Szalińskiej. Próbują wypchnąć Jantarki zawodniczki z Płocka. Łyzińska, ładna próba zagrania do Natalii Borowskiej. Borowska mogła uderzać, wybrała jednak Synowiec. Synowiec! Poprzeczka, jeszcze jest Borowska! Teraz piłka dośrodkowana w pole karne. Musi uważać Stasińska. Jest uderzenie najlepszej snajperki Ostrołęki i całej ligi Klaudii Płoski. Właśnie takie cechy posiada Kamila Duszak. Stasińska, jest tam Borowska. Borowska! W ostatniej chwili zablokowana. Widać już trudy tego meczu po piłkarkach jednej i drugiej drużyny. Gra przenosi się od jednego pola karnego do drugiego, ale teraz Asakowska szuka tam wchodzącej Darii Kusy. Daria Kusa, to będzie gol! To jest jeden do zera! Niełatwej, trzeba powiedzieć, piłki Budna i był to ostatni akcent pierwszej połowy meczu. Rosłoń. Szalińska wypuszcza futbolówkę przed wspaniałą okazją najmłodsza na boisku Maja Budna. Ładnie z piłką teraz przesunęła się Piersa. Zagranie do Borkowskiej, ma dużo miejsca. Czy zdecyduje się na uderzenie? Borkowska! Ale chyba nie miała piłki na tej swojej lepszej nodze. Jeszcze tam uderzenie na bramkę. Asakowska celnie, bardzo przytomnie do Kusy. Jest teraz Synowiec, Aleksandra Synowiec. Czy to będzie ten moment? Broni, świetnie broni Orzeł. Z pewnością spore emocje teraz w Warszawie, gdzie, ale uwaga, bo teraz Kusa do Synowiec. Synowiec przyjmuje piłkę, oddaje ją do Borowskiej. Borowska! Jest jeszcze Brzezińska, ale wyrzucona. Poza tym Natalia Borowska na spalonym. Borkowski.
Teraz niepewnie golkiperka jest Brzezińska przed szansą. Brzezińska! Jeszcze jest tam Synowiec! Znów zabrakło bardzo niewiele. Sprezentowały tę sytuację Jantarki nafciarkom. Druga jest Legia Soccer School, a na miejscu pierwszym Polonia Warszawa. Teraz sytuacyjna piłka przed szansą była ta, która pojawiła się na boisku, Emanuela Przeradzka. Ale jeszcze nie powiedziały ostatniego słowa Ostrołęczanki. Jest Borkowska, Borkowska powinna uderzać. Jeszcze jest uderzenie na bramkę. Broni jednak bardzo dobrze Potrzebska. Maja Zielińska. Natalia Borowska dobrze zgasiła tą piłkę i od razu szuka Aleksandry Synowiec. Aleksandra Synowiec! Znakomite wyjście. Teraz Darii Orzeł uratowała swój zespół. Jeszcze będą miały okazję na wstrzelenie futbolówki w pole karne Jantarki. Jest Płoska. I teraz jest okazja do oddania strzału, jednak jakieś pół metra obok słupka to uderzenie. Cały zespół Wisły Płock w polu karnym. Rzut rożny. Ostatnia minuta meczu, jest trącona piłka. Bija jeszcze piłkę. Koniec meczu, uniesione ręce zawodniczek z Płocka. To one zwyciężają w Ostrołęce. jeden do zera po golu Darii Kusy.